Cześć, w tym filmiku przygotowałem dla Was kilka porad i sztuczek związanych z kamerą w POCO X7 Pro, które uważam, że mogą się okazać być pożyteczne dla niektórych przynajmniej z Was. Także zaczniemy od trybu Pro. Jeżeli często korzystasz z trybu Pro, to jest tutaj kilka funkcji, które mogą usprawnić Ci korzystanie z tego trybu. Szczególnie jeżeli często modyfikujesz ustawienia związane właśnie z tym trybem, jak chociażby ISO czy także szybkość migawki. Jeżeli zdarza Ci się właśnie często to zmieniać, to na pewno spodoba Ci się tworzenie presetów. W tym miejscu mamy tutaj taki plusik, możemy na niego nacisnąć, aby znaleźć różne presety. Mamy tutaj kilka takich standardowo dodanych, natomiast oczywiście możemy dodać własne ustawienia funkcji Pro, własne parametry zapisać. I tak samo możemy się dzielić z innymi swoimi parametrami, które sobie stworzyliśmy i zapisaliśmy. I możemy następnie także oczywiście je importować. Po pobraniu spakowanego pliku z parametrami możemy właśnie wybrać opcję importuj i następnie wtedy dodaje nam się jako kolejna opcja szybkiego przełączenia parametrów. I do czego właściwie to służy? Ano właśnie do tego, że albo inaczej, w takich momentach, kiedy zdarza nam się właśnie zmieniać te parametry ze względu na chociażby oświetlenie, na miejsce, na porę dnia i tak dalej, to takie korzystanie z zapisanych parametrów bardzo nam to usprawnia, ponieważ nie musimy za każdym razem zmieniać te parametry. Dodatkowo w trybie Pro możemy nie tylko robić zdjęcia, ale także filmy i aby zmienić z trybu zdjęć na tryb kręcenia filmów wideo, wystarczy, że naciśniemy z kolei na tę ikonkę po prawej stronie, która oczywiście się zmienia w zależności od tego, w jakim trybie jesteśmy. I tak jak widać teraz w tym momencie mamy tryb wideo, gdzie również mamy różne parametry, które możemy sobie dostosować i w zasadzie to tyle. Także jeżeli chcemy z większą dokładnością, powiedzmy, jeżeli chodzi o obraz, tworzyć filmy, no to możemy to zrobić właśnie w trybie wideo. I jest jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć w samym trybie Pro i jest to możliwość wykorzystania 50 megapikseli, ponieważ standardowo ta opcja nie jest włączona. Oczywiście mamy oddzielny tryb 50 megapikseli, który jest poza Pro i znajdziemy go w więcej, czyli tutaj w tym miejscu. Natomiast sam tryb Pro również posiada tę opcję korzystania z 50 megapikseli. I aby to włączyć, musimy nacisnąć na tę strzałkę, którą mamy na górze, na środku ekranu i w tym miejscu mamy właśnie tryb Ultra HD, czyli 50 megapikseli. Warto tutaj też zaznaczyć, że te 50 megapikseli jest dostępne tylko wtedy, kiedy korzystamy z 26 mm.
Dokładniej z obiektywu 26 mm. Jeżeli skorzystamy z 15, no to w takim wypadku nie będzie już opcji korzystania z 50 megapikseli. I to tyle, jeżeli chodzi o sam tryb Pro. Teraz możemy przejść do trybu wideo, ponieważ w trybie wideo została dodana bardzo ciekawa funkcja, która jest szczególnie przydatna dla tych, którzy chcą kręcić filmy wraz z jakimś skryptem. Jeżeli nie chce Wam się, powiedzmy, drukować skryptu, zapamiętywać go czy cokolwiek z tych rzeczy, od teraz możecie wejść w menu kamery i skorzystać z promptera. Dzięki teleprompterowi możecie sobie wczytać, wpisać wasz skrypt. Aby to zrobić, mamy tutaj tą ikonkę. Tutaj możemy sobie importować tekst bądź też go napisać. I następnie w trakcie nagrywania możemy sobie włączyć i teleprompter będzie nam przewijał tekst. Oczywiście możemy sobie dostosować rozmiar tekstu, jak i szybkość przewijania, w zależności oczywiście od ilości tekstu i tego, jak szybko czytamy. No ale mamy tutaj naprawdę super opcję. Możemy oczywiście także zmniejszyć bądź zwiększyć ten prompter, żeby zajmował nam trochę mniej miejsca, bądź jeżeli nam to nie przeszkadza, to oczywiście możemy go sobie poszerzyć. Także bardzo ciekawa funkcja dla vlogerów, którzy kręcą sobie jakieś filmy, którzy no w sumie od dzisiaj, jeżeli mają ten telefon, nie muszą właśnie zapamiętywać tekstu, bądź pilnować swojego tekstu, jeżeli mają gdzieś indziej. Wystarczy, że sobie zimportują właśnie do telepromptera i sprawa załatwiona. Następnie pokażę Wam pewną sztuczkę związaną z wykonywaniem zdjęć po czasie. Taki, oczywiście standardowo mamy taki minutnik i w zasadzie ta opcja, którą chcę Wam teraz pokazać, nie jest niczym dosłownie oryginalnym. Pojawiała się ta opcja już w innych urządzeniach, no ale mimo wszystko myślę, że warto o niej wspomnieć. Wchodząc jeszcze raz w menu, w trybie zdjęcie, mamy oczywiście ten samowyzwalacz, o którym wspomniałem, o tym minutniku. I mamy tutaj do wyboru 3 sekundy, 5 sekund bądź 10 sekund. Nie ma tutaj opcji zmienienia tego. Nie możemy sobie ustawić na przykład, nie wiem, na 4 sekundy, czy 7 sekund, czy tam 9 sekund, czy nawet więcej niż 10 sekund. Ale to nie znaczy, że w ogóle nie ma takiej opcji, ponieważ mamy samowyzwalacz seryjny. I on jest stosowany raczej do tego, aby wykonywać określoną ilość zdjęć z określonym odstępem czasowym. Tutaj możemy sobie wybrać jakąś liczbę zdjęć, możemy sobie ustawić nawet nieograniczoną. W zasadzie to nie ma większego znaczenia, jeżeli nam chodzi tylko i wyłącznie o ten czas.
Możemy sobie tutaj ustawić nawet na te 10 zdjęć. Nie ma to znaczenia, ponieważ w trakcie wykonywania tego zdjęcia następnie możemy anulować, kiedy już wykonamy jedno zdjęcie. Natomiast to, co nas najbardziej interesuje w tym wypadku, to interwał, czyli właśnie ten przedział czasowy. I tutaj możemy sobie ustawić, załóżmy właśnie te 2 sekundy, czy nawet te 13 sekund, czy nie wiadomo ile. Także ja sobie jako przykład ustawię 7 sekund, czyli tyle, ile nie było dostępne w tym poprzednim samowyzwalaczu. I teraz, kiedy zacznę robić zdjęcie, no to oczywiście mamy odliczanie, mamy te 7 sekund. Powyżej mamy także pokazaną liczbę wykonanych zdjęć. Wykonuje nam się zdjęcie, mamy ponowne odliczanie, ale tak jak mówiłem, możemy zatrzymać. Także w ten sposób możemy skorzystać z seryjnego samowyzwalacza, aby stworzyć własny czas, aby wyznaczyć własny czas, po którym powinno zostać wykonane zdjęcie. Dodatkowo, chociażby właśnie w tym trybie, mamy opcję dotknij, aby zrobić zdjęcie, która pozwala nam na dotknięcie ekranu, aby wykonać po prostu zdjęcie. Tak to właśnie wygląda. I być może dla niektórych okaże się to być bardziej pomocne niż na przykład konieczność naciśnięcia przycisku na środku. Tutaj mogę także dodać taką ciekawostkę, jeżeli na przykład korzystacie z telefonu w angielskiej wersji językowej, to poza tym mamy także możliwość wykonania zdjęcia za pomocą komendy głosowej. W języku polskim, jak widać, tego tutaj nie ma. Natomiast jeżeli, tak jak mówię, korzystamy z języka angielskiego w naszym telefonie, to mamy właśnie jeszcze możliwość aktywowania wykonywania zdjęcia za pomocą komendy głosowej i wystarczy wtedy powiedzieć cheese i wtedy telefon nam wykona zdjęcie. Przechodzimy teraz do ustawień kamery, czyli naciskamy tutaj na tę ikonkę. I tak a propos jeszcze wykonywania zdjęć, to mamy jeszcze jedną bardzo fajną opcję, mianowicie dodatkowa migawka. Kiedy włączymy tę opcję, możemy sobie wysunąć migawkę i ułożyć ją sobie w dowolnym miejscu. Mamy wtedy dwie migawki, dwa przyciski od robienia zdjęć, zarówno te na środku, jak i również te, które sobie gdzieś tutaj sobie ułożymy. Co również jest dosyć podobne do tego, co przed chwilą pokazywałem, do tego dotykania ekranu, żeby wykonać zdjęcie. Natomiast to też może się okazać dla niektórych pomocne, ze względu na to, że to też nie jest tak, że możemy nacisnąć gdziekolwiek przypadkiem, żeby wykonać zdjęcie, a koniecznie musimy mimo wszystko nacisnąć na migawkę. Jeżeli chcemy usunąć tę migawkę dodatkową, no to przesuwamy ją z powrotem na środek, na dół ekranu. Wracamy do ustawień. Mamy tutaj jeszcze kilka ciekawych opcji. Jeżeli wejdziemy w ustawienia selfie, to mamy funkcję usuwania pieprzyków. Jeżeli mamy pieprzyki na twarzy i chcemy sobie je usunąć i mamy także włączony efekt wygładzania, no to możemy się pozbyć tych pieprzyków i wtedy AI nam usuwa te pieprzyki ze zdjęcia, z naszej twarzy.
Następnie kolejna opcja, która również myślę jest bardzo ciekawa i która również jest bardzo standardowa, ponieważ jest ona chyba dosłownie dostępna w każdych telefonach, ale mimo wszystko jest bardzo przydatna, to funkcja przycisku głośności. W tym miejscu możemy sobie wybrać, co powinno się wydarzyć, kiedy naciśniemy dowolny przycisk od głośności. Standardowo jest to ustawione na samowyzwalacz na 2 sekundy, czyli po 2 sekundach wykonamy zdjęcie. Możemy oczywiście to po prostu zmienić na migawkę, czyli po prostu wykonamy wtedy zdjęcie, ale to, co jest, myślę, takim najciekawszym narzędziem, najbardziej przydatnym, to powiększenie, czyli możemy korzystać z zooma poprzez naciskanie na przyciski od głośności. Możemy oczywiście także wyłączyć całkowicie tę funkcję i ustawiając na głośność, wtedy zmieniamy głośność telefonu, co jest w ogóle niczym związane z samym aparatem. I ostatnia rzecz, o której chcę wspomnieć, to możliwość modyfikacji, lekkiej modyfikacji naszego aparatu, ponieważ możemy zmienić układ funkcji oczywiście, możemy sobie zedytować to, co będzie nam dostępne w tych kafelkach na dole. Możemy sobie po prostu przeciągnąć na dół i proszę bardzo, mamy dostępną tutaj opcję, możemy ją także z powrotem przeciągnąć do funkcji więcej, do panelu więcej, aby schować. Mamy także tryby aparatu, co pozwala nam na wyświetlanie kart więcej tego panelu więcej jako takiej karty, tak jak mamy standardowo, bądź możemy to też zmienić na taki panel, który będzie nam się wysuwał, a właściwie będziemy mogli sobie sami wysunąć. Mamy także możliwość zmiany dźwięku migawki. Standardowo jest to taki oto dźwięk. Mamy 4 opcje do wyboru. Bardzo ciekawa funkcja, no myślę, że jakoś mało przydatna tak naprawdę. Jest to takie drobne urozmaicenie, ale mimo wszystko fajnie, że taka opcja się pojawiła, że możemy sobie zmienić dźwięk podczas wykonywania zdjęcia. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o sztuczki i porady związane z aparatem w POCO X7 Pro. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.